Witam w cyklu Parenting w aptece – najczęstsze dolegliwości u dzieci. Nazywam się Aneta Piaskowy, jestem magistrem farmacji, a dzisiejszy odcinek poświęcimy gorączce. Gorączka jest naturalnym mechanizmem obronnym organizmu, który objawia się m.in. podwyższeniem ciepłoty ciała. Prawidłowa temperatura ciała naszego dziecka powinna wynosić do 37 stopni Celsjusza. Wzrost tej wartości pozwala na wyróżnienie poszczególnych faz gorączki. Od stanu podgorączkowego przez gorączkę nieznaczną, umiarkowaną, znaczną, wysoką, aż do hiperpyreksji, kiedy temperatura wynosi powyżej 40 stopni Celsjusza. Poszczególne fazy różnią się zmianą o 1 do 1,5 stopnia Celsjusza. Dla nas najbardziej istotne są stan podgorączkowy oraz gorączka. Stan podgorączkowy pojawia się, kiedy temperatura wynosi powyżej 37 stopni Celsjusza do 38 stopni Celsjusza. Oznacza to, że w organizmie naszego dziecka toczy się infekcja, którą jego układ odpornościowy stara się zwalczyć. My natomiast nie powinniśmy zwalczać stanu podgorączkowego i pozwolić działać naturalnej obronie. Kiedy u dziecka pojawi się gorączka, czyli temperatura wynosi powyżej 38 stopni Celsjusza, podajemy leki przeciwgorączkowe. Należy pamiętać, że w przypadku dzieci do trzeciego miesiąca życia nie zaleca się samodzielnego podawania leków. Z takim pacjentem bezzwłocznie udajemy się do pediatry. U dzieci powyżej trzeciego miesiąca życia możemy zastosować ibuprofen i paracetamol. Występują one w postaci zawiesiny doustnej, granulatu oraz czopków. Dawkę należy dopasować nie do wieku dziecka, lecz do jego wagi. Paracetamol podajemy w dawce 15 mg na kilogram masy ciała, nie przekraczając dobowej dawki 60 mg na kilogram masy ciała. Natomiast ibuprofen podajemy w dawce 10 mg na kilogram masy ciała, nie przekraczając dobowej dawki 30 mg na kilogram masy ciała. Należy zwracać uwagę na formę zapisu dawki, na postać leku. Pomocne tutaj będą kalkulatory ibuprofenu i paracetamolu dostępne na stronie aptekarz.pl. Pokażą one, ile leku możemy podać w zależności od jego rodzaju. Dzieci powyżej 12 roku życia mogą stosować wymienione substancje w postaci tabletek. Gorączkę u dzieci należy ściśle kontrolować, a każdy niepokojący objaw konsultować z pediatrą. Film powstał we współpracy z serwisem aptekarz.pl. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków cyklu.